Dzień dobry, uśmiecham się, Marta Wrońska i zapraszam do rozmowy Echo dwadzieścia cztery. Naszym i Państwa gościem będzie Jacek Sterczewski z Łokietka pięć Infopunktu Nadodrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed nami dwudziesta czwarta Noc Nadodrza, już w tę sobotę. No zawsze to było takie barwne święto osiedla, dużo się działo, ale także teraz w tę sobotę będzie się dużo działo.
Tak, y, bardzo się cieszę, że kolejna na, na Noc Nadodrza, dwudziesta czwarta faktycznie dojdzie do skutku, bo faktycznie miała być w maju, w innym terminie. Oczywiście plany nam się tutaj zmieniły, ale wracamy ze zdwojoną siłą i też nic nie odwołujemy, tylko przenosimy na inny termin. I ta wartość to jest dla mnie najważniejsza wartość, że nic nie jest odwoływane, nic nie jest zamykane, tylko po prostu przenieśliśmy na bardziej może, być może nawet gorętszy, plenerowy, letni klimat, więc cały czas działamy, cały czas działa Nadodrze, cały czas to się dzieje i mam nadzieję, że ta Noc Nadodrza też będzie takim wspólnym świadectwem tego, że te lokale Nadodrza wróciły już do normalnego i bezpiecznego funkcjonowania.
Plenerowe też takie. Co będzie na nas czekać? Bo Nadodrza będziemy mogli doświadczać na wiele sposobów.
Tak, oczywiście jak zawsze jest wiele gastronomii, jest wiele pysznej kawy, super dania dla wegetarian, niewegetarian, to wszystko jest otwarte, a my przygotowaliśmy szczególnie dużo sztuki, dużo wystaw, także w przestrzeni publicznej, tutaj we współpracy z kolektywem, studiem graficznym na Nadodrzu już no, od początku my właściwie z nimi na Łokietka pięć dzieliliśmy przestrzeń w tych zamierzchłych czasach, początkach rewitalizacji.
Mhm.
Tutaj chłopaki bardzo się rozwinęli, teraz to jedno z takich czołowych biur projektowych także w zasięgu ogólnopolskim, ale teraz wracamy do działań lokalnych i u nich w lokalu na w siedzibie na Rydygiera będzie wystawa malarstwa, ale także kolektyw są takimi kurator, jest kuratorem takiej wystawy w witrynach sklepowych. To jest taka okazja do tego, aby wykorzystać te przestrzenie, które na co dzień niekoniecznie kojarzą, kojarzą się ze sztuką, na przykład sklepy, czy mamy studio parkietów, studio parkiet się nazywa, ale tam można kupić parkiety, czyli podłogi, trochę rzemiosła i tam będą właśnie w witrynach takich miejsc, takich być może nietypowych, po prostu zwykłych sklepów, będzie można obejrzeć grafiki młodych nadodrzańskich artystów związanych z Nadodrzem, ale także grafiki wykonane w stylu bardziej nowoczesnym, być może zaskakującym, kolorowym, ale także będą ustawione obrazy, więc połączymy w ten sposób tradycję, taki właśnie kupiecki charakter Nadodrza, trochę rzemieślniczy, zwykłych sklepów, witryn, ale także właśnie tą nowoczesną sztuką, która przykuwa uwagę i w ciągu takiego spaceru weekendowego będzie można, nie trzeba wchodzić do środka, nie trzeba y, się gnieść w tych miejscach, tylko po prostu można z odległości, dystansu, z za witryny, prawda, mówi się window shopping, że się zawsze ogląda jakieś witryny, co jest do, do zaoferowania, do kupienia, a tym razem będzie można zobaczyć sztukę właśnie w witrynach i bardzo się cieszymy, że te połączenie będzie zachowane.
Mhm. Dystans społeczny będzie zachowany. Czyli witryny to coś, co na pewno, na pewno będzie przykuwało oko w tę sobotę nadodrzańskie witryny. Co jeszcze?
Też y, wiele wystaw też taką wystawą y, rzemiosła artystycznego na Łokietka dziewięć, pracowni Przemka Wańczyka. Y, jest to pracownia złotnicza i tam będzie specjalna wystawa, której będzie można zobaczyć też jego codzienne prace, takie, które robi na co dzień właśnie złotnictwo, ale także rzeźby, inspirowane to wszystko naturą. I to są takie nowe, jest to miejsce, które od niedawna jest na Nadodrzu, zajęło miejsce innego rzemieślnika, ale cały czas zależy nam na tym, żeby pokazywać, że Nadodrze stoi rzemiosłem, być może już niekoniecznie tym tradycyjnym, związanym z na przykład z tworzeniem czy butów, czy jakichś szewców, chociaż takie są też, ale też właśnie takie miejsca, które łączą i rzemiosło, i modę, że właśnie teraz rzeczy, które możemy znaleźć u rzemieślnika w, właśnie w tym nadodrzańskim łokietkowym, tej, w tej pracowni, można wykorzystać jako takie akcesoria modowe, że też staramy się trafić do takich osób, które są za, zainteresowane modą, ale taką świadomą modą, która jest właśnie wykonywana na miejscu. Można coś zamówić specjalnie w kolorze, który nam się i rozmiarze, który nam się podoba, który pasuje na nasze palce, jakieś kolczyki czy właśnie rzeczy. To specjalnie można sobie do, do, dopasować do własnego stylu i to można zrobić właśnie u nadodrzańskich rzemieślników.
Ta sobota, dwudziesta czwarta Noc Nadodrza, doskonały moment, żeby się przespacerować po prostu przez całe to osiedle.
Tak. Tym bardziej, że zaczynamy spacerem o godzinie jedenastej spod muralu Brama do Nadodrza, to jest ulica Łokietka jeden, czyli sam, sam początek, taka brama, właśnie wejście do Nadodrza. Rozpoczynamy spacerem z przewodnik miejską, panią Renatą Bardzik-Miłosz, po artystycznym Nadodrzu i to jest początek cyklu spacerów. Przed nami także spacery filmowe, też, też, czy też muzyczne, przez całe wakacje będziemy o nich informować. Ale właśnie teraz o jedenastej będzie można wyruszyć taką wędrówkę i trochę tak się dowiedzieć czegoś, takich danych o Nadodrzu, gdzie co było, ale też niekoniecznie z takiej perspektywy tradycyjnej, że tutaj są jakieś pomniki czy jakieś zabytki, tylko właśnie chcemy się skupić na tym, co się dzieje teraz, na street arcie, ale też na tych wszystkich um, ukrytych um, pracowniach artystycznych, rzemieślniczych, bo właśnie na Nadodrze na każdym rogu coś dzieje się nowego, skrywa właśnie ten street art, więc tutaj zachęcamy jak najbardziej do własnych poszukiwań, czy to murali, czy jakichś um, nadruków, czy akcji artystycznych, bo właśnie Nadodrze jest taką przestrzenią tętniącą i cały czas zmieniającą się, cały czas się dzieje, czy to właśnie w witrynach, czy na murach miasta.
Skrywa. Mhm.
Myślę, że każdy znajdzie coś specjalnego i później może się pochwalić, że można coś wziąć z jakiegoś towarzysza i powiedzieć, a to ja znalazłem, bo tego nie było na mapie, bo cały czas coś się zmienia.
Warto dodać, że ten spacer o godzinie jedenastej, który inauguruje Noc Nadodrza, nie wiem, czy tak mogę powiedzieć, tak, no to on jest darmowy.
Tak, jak najbardziej.
Każdy mieszkaniec Wrocławia może przyjść i się zapoznać z historią Nadodrza.
Tak. Tak. Te wszystkie wydarzenia także są darmowe. Znaczy, oczywiście zachęcam do tego, żeby zakupić kawę, sobie wziąć ze sobą, ale y, też taką ideą Nocy Nadodrza jest to, żeby y, te wszystkie wernisaże, te wszystkie wystawy były darmowe, nie trzeba kupować biletu do galerii i nie trzeba się ubierać jak do galerii, bo też można po prostu wejść y, z kawą z innego miejsca, y, z kubkiem kawy do, do środka, do pracowni, obejrzeć rzeczy, bo wydaje mi się, że to jest też bardzo ważne, że ci artyści nasi są po prostu artystami, oczywiście są znani na całą Polskę i jakby mają ugruntowaną już pozycję z jednej strony, ale to są też jednocześnie mieszkańcy Nadodrza, tak jak właśnie wspomniany kolektyw, my się z nimi znam, znamy, bo od, od wielu lat i pomagali nam w tworzeniu też infopunktu Nadodrze, ale też są y, takie relacje bardzo bezpośrednie sąsiedzkie, po prostu jeśli mamy jakiś pomysł, to się do nich zwracamy, y, więc zależy nam na tym, żeby te pomysły ich jako artystów są nastawione na lokalność.
Mhm. Mhm.
Więc ta nad-, nadodrzańskość jest definiowana przez ich, przez właśnie nad, nad, nadodrzan i nadodrzanki, przez ich działania, przez artystów, którzy tutaj żyją, mieszkają i na co dzień mogą się inspirować tym osiedlem.
Ich działanie. Czyli mieszkańcy są solą tego miejsca.
Oczywiście są solą, inspiracją, i bo też często bywa tak, że aktywnie uczestniczą, że jak coś widzi jakaś pani, e, jakąś witrynę, coś jej się nie podoba, może przecież wejść i zapytać, albo powiedzieć, albo żeby coś przedstawić.
Budują.
E, właśnie nie trzeba, te wszystkie miejsca, które są, to tam osoby, które tworzą to miejsca, e, są cały czas za ladą czy w pobliżu, można się zapytać, a skąd to jest, dlaczego ma to taki, a inny kolor, wystrój. E, to jest dla mnie bardzo ważne, że dla nas to jest nieustającą inspiracją i jeśli robimy właśnie takie rzeczy jak Noc Nadodrza, to wystarczy właśnie jedna wiadomość, że robimy coś i wtedy fajnie y, możemy się wspólnie coś wymyślić.
I się wszyscy integrują.
Tak. To, to chodzi o to, żeby to było wspólne, że wspólnie wszyscy tworzymy ten obraz Nadodrza.
Mhm. Działają w jednej sprawie. Także podczas Nocy Nadodrza otwiera się wiele, wiele, wiele różnych właśnie dla mieszkańców lokalizacji.
Mhm. Mhm.
Taką na przykład jedną jest Centrum Rozwoju Zawodowego Krzywy Komin, gdzie masa warsztatów dla wszystkich już w tę sobotę.
Tak. Od rana do wieczora, więc tam polecam zajrzeć na stronę internetową, też żeby zobaczyć, co się dzieje, a też żeby się zapisać, bo to też Z, z, zawczasu warto zaplanować, ale o dziewiętnastej wernisaż wystawy i też przez cały dzień będzie to miejsce tętniące życiem. Właśnie warsztaty, wydarzenia, jakieś prezentacje tego, bo też zawsze Noc Nadodrza jest okazją do tego, żeby przedstawić, pochwalić się troszeczkę, co działo się przez resztę roku. Jest takim, zawsze to było w maju, to bardziej było rozpoczęcie sezonu, a teraz też chcemy opowiedzieć, w jaki sposób te miejsca się dostosowały do tej trudnej sytuacji.
Mhm. No właśnie, była pandemia, tak?
Tak, i więc z tego jestem, no, taką czuję dumę, że tutaj cały czas się dzieje i też e, chcemy się pochwalić tym, jak się miejsca przystosowały.
Mhm.
Przez cały ten czas y, głównie przyszły niektóre aktywności do internetu, na przykład bardzo ciekawy, ciekawe warsztaty y, w internecie, webowe, na Facebooku były, można, było można obejrzeć w Konturach Kultury.
Mhm.
Też takie miejsce, które organizuje dużo rzeczy. I tutaj to było takie naturalne przestawienie się na inne tory, trochę działania. Też Malumika robiła bardzo ciekawe rzeczy, że można było zamówić sobie do domu ceramikę i później za pośrednictwem internetu nauczyć się malowania tych rzeczy. Więc tutaj też chcemy przedstawić Noc Nadodrza tej dwudziestej czwartej, co się wydarzyło przez ten czas i też najważniejsze, żeby się spotkać wreszcie po tym czasie, że jest to w miarę możliwe i oczywiście bezpieczne, ale po prostu, żeby po prostu wyjść na spacer, to jest tak coś, czego chyba nam wszystkim brakowało.
Mhm. Była pandemia, ale pandemia nadal trwa. Wrocławskie Nadodrze mimo wszystko bardzo dobrze sobie poradziło w tym okresie, bo i e, były osoby, które szyły maseczki i Nadodrze bardzo także wspierało służbę zdrowia. Planujecie może podczas tej Nocy Nadodrza teraz w tę sobotę dwudziestej czwartej jakieś wydarzenia muzyczne, koncerty albo coś w tym stylu?
Jeśli chodzi o koncerty muzyczne, to już się zapowiadamy na wrzesień, na dziewiętnastego będzie muzyczna Noc Nadodrza i tam mam nadzieję na scenę plenerową na Placu Macieja, ale też w sierpniu będzie premiera słuchowiska Michała Zygmunta na temat Odry, więc akurat teraz skupiamy się na wystawach, później koncerty, później trochę jedzenia też w sierpniu, specjały Nadodrza, a później koncerty, ale też y, faktycznie myślę, że teraz warto przejść się po prostu po Nadodrzu, zobaczyć jego y, różnorodność.
Mhm.
Y, Jeśli chodzi o tą kwestię pandemii, to bardzo jesteśmy dumni też z działań Panato. Bo tutaj właśnie była mowa o maseczkach. Oni szyli te maseczki w ilościach naprawdę przemysłowych, to było kilkanaście tysięcy.
Mhm.
Jest to na co dzień spółdzielnia socjalna, która szyje torby lub jakieś plecaki, a w obliczu właśnie tej potrzeby przestawili swoją działalność na działalność taką właśnie ratującą życie praktycznie, więc jesteśmy bardzo z nich dumni i to jest też, ta Noc Nadodrza jest takim też świętem całego osiedla, że możemy trochę pomyśleć, co się wydarzyło i w jaki sposób udało nam się to przetrwać. Też miejsca gastronomiczne, które przez cały ten okres i maja, i, i marca, i kwietnia, i maja też właściwie to już Co cały czas było można zamówić z, na, z dowozem do domu, co też promowaliśmy, żeby tą lokalność nie zapominać o tych miejscach lokalnych, a teraz możemy właśnie przyjść do nich na miejsce, bo też te miejsca już tak funkcjonują w takim bezpieczny sposób, że są zawsze rzeczy do odkażenia i już wiemy, jak się zabezpieczać, więc teraz możemy...
Mm, też, też. No to pandemia nas wielu rzeczy nauczyła, tak? I
Tak, ale, ale jest ważne, żeby nie zapominać i teraz możemy pójść po prostu osobiście podziękować za to, że byli z nami ci wszyscy restauratorzy i um, przedsiębiorcy nadodrzańscy, to jest bardzo ważne.
No właśnie, jak to jest z tym Nadodrzem? To jest dobry P R po prostu? Czy to są ludzie właśnie? Czy to jest już taka dzielnica, którą można na przykład porównywać z krakowskim Kazimierzem, taka z historią?
Staramy się akcentować historię przez rzemiosło, ale też, żeby znajdywać nowe, młodych ludzi, którzy, którzy cały czas znajdują na Nadodrzu coś ciekawego. Czy P R? No nie wiem, też staramy się, naszym zadaniem jest wsparcie przedsiębiorczości, tak brzmi poważnie, ale też to wynika z tego, że ci te osoby, które pięć czy osiem lat temu y, trafiły na Nadodrze i zaczynały swoje pierwsze działania, jak na przykład Kafe Rozrusznik miał teraz swoją okrągłą rocznicę, y, więc oni teraz y, już nie są tylko takimi zajawkowiczami, można powiedzieć, że to nie jest tylko pasja, ale przez ten czas nauczyli się bardzo dużo i są y, dla mnie takimi wzorem też takim do biznesowego naśladowania.
Mhm.
Możemy się od nich uczyć naprawdę konkretnych y, takich działań, schematów, y, jak przetrwać na trudnym rynku, teraz w trudnych sytuacjach właśnie jak pandemia, to właśnie są już takimi lokalnymi ekspertami. Być może nie chcę mówić o takim językiem bardzo poważnym czy biznesowym, ale faktycznie są osoby, które naprawdę mają wiedzę specjalistyczną na temat swoich działań i widać ten rozwój Nadodrza nie tylko, że jest coraz bardziej kolorowo, czy jest coraz nowych miejsc, tylko że właśnie w trudnych sytuacjach oni wiedzą, co zrobić, wiedzą, jak zmienić swój biznes, jak przenieść, przenieść te rzeczy do internetu.
Mhm.
Więc to jest coś, co też bardzo staramy się promować, że nie tylko artystyczne Nadodrze jako miejsce działań kreatywnych, nowych myśli twórczych czy prądów, ale też jako takie miejsce innowacji, także w dziedzinie biznesu, rozwoju lokalnego.
Mhm. Rozwoju. Mhm. No dobrze, ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę. Może jeszcze na koniec zaprośmy wszystkich już w tę sobotę, tak, dwudziesta czwarta Noc Nadodrza.
jedenastego od jedenastej godziny od spaceru zaczynamy, później można na Rydygiera, są wystawy, też zapraszamy, będziemy mieli taki punkt, stanowisko informacyjne pod, na początku ulicy Łokietka, właśnie pod muralem, gdzie można się wszystkiego dowiedzieć, można wziąć ulotkę z tym listą witryn, gdzie są właśnie wystawy plenerowe, ale też no, będzie można się dowiedzieć po prostu od samych tutaj przedsiębiorców, ponieważ wszystkie te miejsca będą otwarte, będziemy po prostu przejść się, coś zjeść, wypić i poznać, co tam nowego na Nadodrzu się dzieje.
No to zapraszamy wszystkich, a ja bardzo dziękuję. Naszym i Państwa gościem był Jacek Sterczewski z Łokietka pięć Infopunktu Nadodrze. Dziękuję.
Dziękuję.